Nastał mroczny poranek, wciąż spowity cieniem naszej jaskini. Naszym głównym celem była dalsza eksploracja w nadziei na znalezienie cennej stali. Jednak, gdy zapasy żywności się wyczerpały, byliśmy zmuszeni do ewakuacji.
Weź sobie te żarcie już też. No potrzebujemy skóry, tak ci powiem.
No skóra must have.
Dobra, to ty sobie to przetwarzaj i ja idę. Spróbuję jakoś zawalczyć z tym creeperem albo tu, co będzie.
Opłaca się robić zbroję tą casuala z Minecrafta?
Nie opłaca się, bo ona jest tu osłabiona na tych modach. Casual... Żelazo tu jest przed nami. One są w cholerę osłabione, plus jeszcze moby są mocniejsze. A to tylko marnotrawstwo żelaza będzie.
Opłaca się to robić.
Diamenty!
Nie pi...
Chodź tu!
Gdzie ty jesteś?
No tu na dole, żech zlazł. A by the way, ruda nowa od tych koni.
Nie wierzę.
<laughs>
Nie, nie. Kop to. Nie, to jest no nieprawdopodobne.
Jeden. A, bo tutaj już jest ten, greenstone.
No to właśnie. Jest jeszcze złoto.
Co tu robi zdechły glow squid?
Dobre pytanie.
A, to trzeba zbierać. Dawid!
Aha.
Bo z tego można te... To jest do tych koni nowych. Bardzo potrzebny surowiec. Żelazo.
To kilof.
Redstone tu jest. Oj, więcej żelaza.
Jaką broń polecasz na początek?
Na razie za dużo ich se nie zrobisz.
To żelazny miecz?
Mhm. Chodź tu w moją stronę, bo tu już jest dużo żelaza.
Czekaj, już craftuję tylko.
Ej, diament.
Ej, diamenta znalazłem.
Złoto znalazłem też. Złoto się przyda.
Złoto to widziałem. Gdzie ty żeś poszedł?
Tamtym takim tunelem obok, co był.
A są kurde, jaka to są czeluścia.
No. Ten nowy mod do tych to jest zarąbisty.
A tam widzę tam jakiś... Czy to jest mob diament?
Co?
Mob w kształcie diamenta jakiegoś.
Gdzie ty go masz?
No tam jest na wprost.
O kurde, szkielet.
A faktycznie są tu moby, które są takimi surowcami.
No właśnie, widzę.
Ale nie wiedziałem, że to w tym modzie będą. W którymś z tych. Powiem ci, bez łuku ja bym się tam nie ruszał.
No, bo no bez łuku nie. Musimy wyjść na powierzchnię i zrobić podstawowe surowce. W sensie...
No, ale ja bym chociaż tą trochę stali ogarnął, bo to jest w cholerę przydatny surowiec.
No i czy stal będzie tutaj, czy będzie tam na dole, tak? Tego nie wiemy.
No właśnie. Zebrałeś ten węgiel co tam w piecykach?
Nie, tam się dalej przepala.
To potrzebuję torczy.
To ja ci mogę... Nie, nie mogę ci zrobić, bo nie mam.
Pająk!
No tutaj jest same żelazo i złoto. Stali tutaj nie widzę.
A tu jest węgiel zresztą.
Stali tutaj nie widzę. Też lapis. Tam też węgiel. Stary, ale kanion.
Czemu mi teraz pokazało znowu, że jesteś online?
Nie wiem. Albo możemy przejść bokiem.
Podhealuj się lepiej.
Możemy przejść bokiem.
Raczej nie skoczymy tam do wody.
Albo nie, powiem ci.
O kurwa, 3 creepery tam są na dole.
No właśnie wiem.
To może lepiej wyjdźmy już.
No, odwrót. Ale zapiszę tą miejscówę.
Ale zarąbiste miejsce. Trzeba skóry. Tam niby jakąś nie, to jest miedź na dole. Nie wiem.
Zapisałem sobie lokację kanion.
Wioskę sobie też zaznacz. A i węgla byłoby dobre na zapas też pozbierać. No, zbierz. Dobra, łóżka też zbieramy. Kilo tu leży.
Mój. Dobra, jedzonko must have.
A tam zaglądałeś? Co to jest w tej skrzynce? O, pochodnie.
Nic tam nie ma. To może jakaś nowa skrzynka.
Pochodnie i tory.
Ale laga łapłem.
Ja bym się wybierał do góry chyba.
No ta, ale jeszcze po drodze jak tu jesteśmy, to można poszukać czego. Jednego ziemniaka tego do zasadzenia zostawiłem, żeby nie było.
Stringi się przydadzą.
No tam dalej był ten spawn drugi. Dobra, szkoda miecza już. Tyle starczy. Na razie. To jest węgiel.
Enemies?
Żyjesz?
Wszystko pod kontrolą, stary. Nie możemy atakować we dwójkę.
A dostałeś ode mnie?
Dostałem, no.
Cholera. O, skrzynka. U, dwie te. Żelazny kilof. Żelazo. Dwa buki mam. Nowe. To potem na powierzchni będziemy to zobaczyć, co to jest. Oj, kolejna skrzynka.
Oho, o proszę.
Refil, żelazo, nasiona buraka, to się przyda. Kolejna książka i te do koni. Ten surowiec.
To mamy obsydian, tak czy nie?
Tam było coś, ale... Ue. Co?
Nie, tu jest przejście na dół.
Chodź. Nie wiem co.
To jest zejście na dół, możemy spróbować.
Dobra, wychodzimy. Nie ma co ryzykować, bo i tak już żarcia nie ma.
Myślałem, że to osobno wyleci, ale to never mind.
Gdzie ty jesteś? Jesteś, dobra.
Dobra, wychodzimy.
Myśmy stąd wychodzili, nie? Szybki jest ten miecz strasznie.
Kolejny.
O, kości weź, to się w cholerę przyda.
No tak, kości na tak.
Którędy teraz to było?
Nie. Tędy raczej. Masz żarcie jeszcze przy sobie?
Nie mam już, zero.
To mi zostały jedynie marchewki. Chodź. Tu za mną, Dawid.
Nie, czekaj, tu było tutaj.
Tam? Właśnie nie, nie tamtędy.
Nie, nie, cofaj, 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 cofaj.
Tędy.
Tutaj, tak, chyba tędy, no.
Tędy.
Tak, tędy, tędy. I tutaj była ta hala wielka.
A tu?
Nie, my tego nie widzieliśmy tego.
Tu chyba.
Nie, my tędy wyszliśmy z góry. Schodziliśmy na dół, pamiętasz?
Ale to można zajrzeć tutaj, jak już jesteś. Nie, tu jest pochodnia.
Nie, ale no to obok było to przecież jest wyjście na dół.
No dobra, ale i tak nie przejdziemy tędy. Chodź. Cofamy się.
Bo tu na lewo było to wyjście, tak?
O, i tutaj już ta ruda pojawia.
No, gdzie jesteś?
<laughs> Nie chciałem. Przesuń się. Aha. Wlazuj. Teraz. I od razu po rybki trzeba będzie skoczyć. Zresztą zgniłe mięso też mamy.
No w sumie.
Uważaj, nie wpadnij tam jedno.
I wychodzimy.
O, wungiel po drodze. A, tędy.
Tak. Węgiel? Może jeszcze wezmę trochę.
Nie ma co, żarcie.
Jestem na powierzchni jestem, więc na luzie.
Powiem ci, będzie problem tutaj z krowami, mi się tak zdaje. Książka.
Książka? No to dawaj.
No. To chodź tu.
Ty już się, patrz, już prawie noc zachodzi. Całą noc w kopalni. Stamina plus 6.
Co plus 6.
Stamina plus 6, że szybciej stamina się regeneruje.
Chodź. Pójdź, możemy się iść przespać niby. Zgniemy dzień przynajmniej.
Można tak zrobić.
Ty, golem się zrespił nowy.
Ale ładne niebo.
No.
Ładne, ale ładne niebo.
Idziesz spać.
Tak, już idę.